Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony Skimer. W dzisiejszym odcinku gramy po raz kolejny w Minecraft Dungeons, bo wam się spodobało. Weźmy sobie jakąś kolejną misję, może od samego dołu, czyli dniowe pastwiska. Ogarnijmy sobie, jak to wygląda. Jesteśmy w kolejnej wiosce, a właściwie mamy się tam dostać. O, ile to jest strzału, szkoda, że nie mogę żadnej podnieść. Oszukali mnie banda złodziei. Krowa! Ty! Ja chcę krowę zabić, dlaczego mnie bijesz na dzień dobry? Szmato. Dobra, nieważne. Mamy podobno ostrzec tam osadników, że się szykuje jatka, na którą oni prawdopodobnie gotowi nie są, ale ja za to mogę tych wszystkich na tej jatce zawalić na łeb. Oni nie mogą, więc trzeba im pomóc, naturalnie. Gościu, odwal się ode mnie, chcę jabłko zjeść, no. Utknął sobie. <laughs> Siedzi przy schodach. Dobra, idziemy sobie. Dalej sobie idziemy. Kolejny, kurde, będzie enchantował. Nie ma! Nie będziesz mi enchantować, kurde, siłą nieczystych. O, długi łuk. Długi łuk. Czy on jest lepszy od mojej kuszy? Nie, ała, no mordę wkopany, wal się na łeb. Kolejny ma długi łuk, co jest? O co chodzi z tymi długimi łukami? Nic mi one nie dają. Co to jest? <laughs> Czy ty żeś właśnie zenchantował, kurde, dynię, żeby się rozwaliła i żeby miała pożywienie dla tych niewiniątek w postaci much? Jak śmiesz! Jesteś jednocześnie dobry, jak i niedobry w tym momencie. Mikstura siły! Kto chce siłę? Ty chcesz siłę, masz siłę. Ty też chcesz siły, wszyscy po kolei, wszyscy siłę dostaniecie. Mikstura szybkości! Sru, sru, jeszcze owca zginie i krowa, bo czemu nie? O, schabik, od owcy schab? A schab nie jest przypadkiem wieprzowy? No nie, dosięgnij, przecież mam taką długą glewę, że musisz dosięgnąć chyba, nie? Co to jest? Spider z dupy, o Jesus, serio. No nie, halo, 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 tak się nie bawimy. Co to w ogóle jest za enchantowanie? Zaklęty mob, podwójne obrażenia, what? A bo ty szmato enchantujesz go, jak śmiesz w ogóle. Ten sobie wchodzi w te schody. Zajebiście. Ten kolejny będzie enchantować. Nie ma moje strzały teraz. Kolejny. Ile was tu jest tych kurde, enchantujących szmat? Normalnie jest jakaś szkoła, normalnie Hogwart, bo tyle jest czarodziei. Ta, no i co chcesz jeszcze enchantować? Nie ma enchantowania, wypieprzę ci tą książkę w ciul. Słyszę zombiaki, zabijemy zombiaki, wypierdzielaj mnie, nie będziesz mi tutaj czekać na mnie. Ja na ciebie czekam, nie ty na mnie. Chyba ci się role pomyliły, kolego. Cóż to jest za zamek? Co tu się znajduje? Czy to jest ta wioska? Mam nadzieję, że to jest ta wioska. Bo coś się zapowiada. O, nie, kto mi zamknął drzwi? Proszę mi drzwi otworzyć. Halo. O ty szmato, zabiję cię. Zabiję cię, jak śmiesz. Kurde mać. TNT. Nawet się nie waż. Hatfu, obydwóch naraz. Będzie mi szmata zasadzkę robić. Nie ma. Nie ma, TNT. Za daleko do TNT.
No za daleko ewidentnie. Aaaa! 2 sekundy później by było zajebiste to ten, no Jesus fucking Christo. Dobra, czekaj, uleczmy się i idziemy dalej. Opuść most What the fuck? Ile was tutaj jest? Ja pierdzielę! Teraz jest most zwodzony. Zwodnięty, nie wiem, jak to się mówi. Most zwodnięty, uwodzony. Nie, no tak się nie mówi. Ty, no nie. Serio? Jeszcze jakiś kościotrup enchantujący. Ty szmaty kopane. Nie ma na mojej zmianie takich cudów, kurde. W ogóle mam jeszcze, zacznijmy od tego, regenerację, więc nic mi nie zrobicie. Mylaj ci więcej headshotów pocisnę na łeb, szmato, ała, wypieprzaj. I jeszcze raz, dziękuję, dobranoc. Nawet mi się nie waż więcej kolców, czy tam innych pułapek na niedźwiedzie sprawiać, kurde. Pem, perem, pem, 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 perem, sru. O, kolejne enchantowanie. Nie ma na mojej zmianie enchantowania. Enchantować mogę tylko ja. Ale skrzynkę to ja poproszę. O, jakaś fajna zbroja będzie zaraz. No to mam obrażenia w walce dystansowej, liczba w pęku. No to nie no, zbroja łowcy niestety lepsza jest pod tym względem. Bo ja wolę tak bardziej snajpić niż koniecznie tak iść jolo na nich. Bo to zawsze trochę bezpieczniejsze. Hatfu, no właśnie w tym momencie o tym mówię. Te, co to jest, kurde? Zwolennicy teorii, że 5G powoduje koronawirusa. Weźcie, weźcie. Tak samo jak wy myślicie, że ludzie zginą od 5G, tak samo wyginiecie w tym momencie. Skrzynka. Give me skrzynka. U. O, ale dużo emeraldów. Strzał zaskoczenia. Nie ma tak dobrze. Strzał zaskoczenia. Strzał zaskoczenia. Mikstura szybkości, jeszcze szybsze zaskoczenie. Strzał zaskoczenia. No i moje strzały. I tobie też, i tobie też. Dziękuję, dobranoc. I tobie też. Zanim się zareagujecie, w ogóle już nie żyjecie. Dobranoc państwu. Tobie, tobie, wszystkim po kolei strzały, bo mam ich wciul. Nawet nie zdążysz użyć łuku, szmato. Kolejny Hogwart, szmato. Jak śmiesz w ogóle się tutaj znajdować tą książką. Biblię byś poczytał, śmieciu, a nie tutaj, kurde, diabła przywołujesz. Ty, snajpić mogę tylko ja, a ty sobie mówiłem chyba coś o enchantowaniu, nie? Nie ma tak dobrze, nawet nie podejdziecie, gówno mi zrobicie. What the hell, co ty w ogóle robisz, gościu? Jakieś skały enchantuję w kształcie creeperów, czy tam innych śmieciostw. To znowu ty i krowa, bo mogę. Nie wiem, czemu krowa miała chleb. Krowy chyba raczej chleba jeść nie powinny. No przywoływać, no Jesus, nienawidzę. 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 Nienawidzę, bo mnie strasznie wkurzasz, mordo. No, parę naraz, parę naraz. Parę naraz wszystkich twoich pachołków zabijesz, szmatulcu. I jeszcze przy okazji tego to szkieletona. O, no i dobranoc, w końcu. W końcu. Zadzwoń dzwonem ostrzegawczym. Najpierw to mi pokażcie, gdzie ten dzwon się znajdowawszy. Być może tam, gdzie pokazuje ten oto sześciokąt. O, tu jest dzwon. Wstawać! Wstawać! Potwory tu zapieprzają.
Haha, nie ma mnie tu nawet, cieciu, szmatulcu. Podleczyć mi się najpierw daj, żeby było sprawiedliwie. Wypieprzać. O, znowu to gówno. <laughs> Dzięki, dzięki wielkie, to mi pomogło akurat. <laughs> Lol. Wypieprzać! Mordę walona szmato, ała, umieram. No nie, kolejny przywoływać, no ja twoja mać, no. O, dzięki, przynajmniej coś to pomogło. Wypieprzaj na łeb, szmatulcu. No nie, ten go jeszcze enchantuje, ty szmato walona. Powiedziałem chyba coś o enchantowaniu. Ała, dobra, uciekam, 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 wypier papier. Uciekam, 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 wypier papier. Teraz tym się podlecz i jedziemy znowu. Atak! O ty szmato, tym razem mnie nie zabijesz. No nie, znowu? Znowu zasrane enchantowanie nie ma tak dobrze, szmatulcu. Wypieprzaj na łeb. Czekaj, muszę stąd uciec. Gówno. Jeszcze raz. Czekaj, bo teraz nie wiem, co się w ogóle odwaliło. Czy ja przez przypadek podczas swojej śmierci zabiłam tego przywoływacza i teraz właśnie teoretycznie mi się udało i pozwoliło mi wejść do ratusza? I dlatego z niego wypadł łuk oraz emeraldy? Bo jak widać chyba właśnie w to się stało. To jest bardzo ciekawe. Dobra, w takim razie przeszliśmy misję kolejną. Open me the skrzynka. Dawaj, dawaj, dawaj. Płomienny kołczan. O, będą fajne strzały w takim razie. Zrobimy sobie kaktusowy kanion. Dobra, jesteśmy w kolejnej misji i mamy znaleźć świątynię. Nie mam pojęcia po co. Creeper znowu. Czekaj, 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 czekaj. No, szmatulcu. W ogóle kaktusy. Czy te kaktusy mnie zabijają? Bo coś mi się zdaje, że nie i to jest w sumie nawet bardzo dobra opcja w przeciwieństwie do normalnego Minecrafta. Nawet we mnie nie szczelisz, nie próbuj nawet. Po kij ci ta kusza, możesz mi ją dać. O ty szmatulcu jeszcze. Matka cię nie wychowywała lepiej? Gdzie twoi rodzice, szmato? O, za dużo ich. Za dużo ich, za dużo ich, za dużo ich, za dużo, za dużo ich, za dużo ich. Wypierdzielaj. Daj mi się uleczyć. Wypieprzaj. I jeszcze ty na wszelki wypadek. Bo pewnie jeszcze będziesz podpowiadać innym, gdzie się znajduje. Nie ma. Nie ma szpiegów. Wypieprzaj. Jeszcze ty. Zero szpiegów, zero świadków. Nie ma. A, Roy, co ty jesteś, kurde, Arnold Schwarzenegger albo kurde pirat jakiś? Czy mogę wiedzieć, dlaczego one przez cały czas, za każdym razem jak umierają, to one ruszają tymi nogami? No to jest po prostu dziwne. Nie wiem, czy to jest glitch, czy to tak miało być po prostu. No ewidentnie ruszają przez cały czas nogami, jak umierają, no. To jest po prostu dziwne i nienormalne. Co jest? Nawet on ruszał rękami, kurde, jak umarł. Co jest nie tak z tą grą? Halo? No rękami rusza. Co to? Co to są glitche jakieś? Lol. Halo, proszę naprawić tą grę, tak być nie powinno. A temu się teraz głowa rusza, co jest? <laughs> Jesus, halo. Proszę naprawić tą grę. Ło, za dużo was. Wypieprzać! Otwórz mi skrzynkę. O, fajne, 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 ale zobaczymy sobie potem, bo teraz nie mogę. Za dużo ludzi, za dużo was wszystkich tutaj. Wypieprzaj, no czemu nie mogę ciebie walnąć? Nie mam już strzał, dupa. Dawaj strzały, szmato.
Dalej mi nie dał strzału. Dawaj strzały. Dalej mi nie dał strzału. Dawaj strzały, dalej mi nie dał strzału. Dawaj strzały, dawaj strzały. No czy ktoś mi w końcu może dać strzały? Ten, kto używa strzał! Morda jeża. Nie, nie jakaś gówniana krowa, która mi daje strzały znikąd, tylko osoba, która strzał używa. Snajpa z wysokości? Wyszła. Te, chciałbyś, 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 chciałbyś. O, ten ma strzały nagle z dupy. O, latarnia, dobra. Dobra, jeszcze więcej latarni musimy w takim razie włączyć. Nie mam pojęcia po co. Tylko nie, może by dało jakiś znak innym ludziom, że tu są potwory. No czemu idziesz w tył, jak ja klikam do przodu, no? Zupy mam tutaj teraz, więc muszę zdecydowanie uważać, żeby jej nie szturchnąć przypadkiem ręką. To by było absolutnie niesamowicie wkurzające, gdyby się wylała i to jeszcze w takiej ilości. Ty, halo, tu jestem. Tu jestem, mordo, tu jestem. Czekaj. Tu... No, masz po głowie, szmatulcu. No, otwórz mi tą latarnię, nie otwórz, tylko włącz i dobra, jedziemy dalej. Magicznie pojawił się tu nagle most. Halo, jest to kto? Bo ogólnie jest tutaj dużo potworów i tak możecie sobie zginąć, jak nie będziecie wiedzieć o tym, więc się ratujcie, póki możecie. Na przykład od tego gościa albo tutaj od innych trzech. Skrzynia, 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 czekaj, umieram, umieram! Wypieprzać. Wypieprzać, kurde! No dlaczego utykasz tutaj, no? Syro, to. Co to jest w ogóle? Co to są za potwory dziwne? Nieważne, już zginęły. Ha, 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 ha. No nie, znowu? Znowu? Zamknij ryj, mały mikrusie, kurde mać. No nie! Za dużo was. Fajerwerki! No nie tam! Przecież tam się nawet w ogóle nie odwracam, idiotko, głupia postacią, no. Znajdź złoty klucz, a gdzie jest ten klucz? Tu jest jakiś klucz. To jest klucz? I on jest teraz na moich plecach, what the hell? Chyba nie na tym to powinno polegać. Dlaczego ja mam tą postać w postaci klucza w ogóle na plecach? Do czego to służy? <laughs> Co ja potem z tą postacią zrobię? Ona już się na dzień dobry boi, kurde. Klucz, klucz, a ja mam klucz? Czekaj, ja mam tutaj klucz. Aha, to jednak był klucz, lol. Latarnię mnie włącz. Jeszcze jedną latarnię mnie włącz. Tu jest złoty klucz. Czekaj, wsłuchajcie się dobrze w dźwięk, jaki wydaje ten klucz. Dlaczego? Dlaczego ten klucz ma kurde głos z wokoderem? Co jest? Halo, co jest nie tak w tej grze? Dlaczego ten klucz brzmi, jakby miał wokoder włączony? Dla tych, co nie wiedzą, co to jest wokoder, to jest taki efekt, że na głos się nakłada jakiś inny efekt, inne dźwięki, wtedy można tym głosem praktycznie sterować i brzmi w różne sposoby. I poprzez wokoder mam tutaj na myśli, że jak słyszycie ten klucz, to on normalnie brzmi, jakby jeszcze jakąś gamę miał, kurde, normalnie. Taki jakiś akord molowy, nie wiem czemu. No, od open the door trzeba ich rozpieprzyć na łeb. Fajerwerki.
Na dzień dobry to ich trochę spowolni i zaklęty mob posów, podwójne obrażenia, kurde. Dobra, halo. Wypieprzać, no. Tam jest enchantująca szmata, jak śmiesz, jak śmiesz, jak śmiesz. Nie ma enchantowania, szmatulcu. Jeszcze jeden, nie ma, powiedziałam chyba, nie? Jabłko mnie daj, bo trzeba jeść jabłko, bo są zdrowe. I ty umieraj, bo jesteś niezdrowy, jak widać. Bo jesteś dosyć chory, mordo. Jeszcze się potrujesz po tej mojej chmurze. Dobra, gdzie my mamy iść? Bo sobie chyba zakończymy. No znowu! Znowu! Sobie zakończymy chyba po tej misji odcinek, bo jest dosyć długa. Przetrwaj zasadzkę. Co to jest? Co to jest? Popieprzyło znowu kogo? Jak mnie ta szmata wkurza. Bo ciągle tylko zasadzki robi, a i tak zawsze przegrywa. No Jesus! Za dużo was. Za wolno, kurde, używasz tej glewi, idiotko. No, ten se spadł w przepaść, idealnie. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś. No to się najpierw leczymy i teraz wypierdzielać wszyscy inoros. No nie, no wypieprza, jabłko wieś, jabłko, jabłko. What the fuck w ogóle. Dobra, w ostatniej chwili schaba żeśmy zjedli. Wypieprzaj, kurde, enchantująca szmato, ty kolejna. Też chmurofrajerska. Ktoś jeszcze? A ty jeszcze wypierdzielaj. No teraz wszyscy, dobra. O, no jest koniec misji. No i dziękuję, dobranoc. Zajebiście. Open me the skrzynka. Ciekawe, co będzie w środku. Totem osłony. Czy to będzie przydatne? Bo coś mi się zdaje, że niekoniecznie. To sobie ewentualnie to rozwalimy, tak jak inne nieprzydatne rzeczy. Dobra, w każdym razie sobie zakończymy ten odcinek. Także jeżeli wam się ten film spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym filmie albo o tej grze. Jeżeli nie chcecie przegapić innych filmów, które pojawiają się w środę, piątki, soboty albo kolejnego odcinka Minecraft Dungeons, który pewnie będzie w środę, to zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Tutaj macie inne fajne filmy do oglądania. Zapraszam na mojego Facebooka, link w opisie. To na dzisiaj tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach.